Bentrovati ragazzi, witajcie ponownie. Dzisiaj opowiem Wam o comparativo di minoranza oraz comparativo di maggioranza. A co to jest, dowiecie się za chwilę. W jednym z poprzednich odcinków opowiadałam Wam już o zdaniach porównawczych, takich, w których mówiliście, że dwie rzeczy, dwa miejsca, dwie osoby są takie same. Dzisiaj opowiem Wam natomiast o zdaniach porównawczych, w których będziecie mówili, że dwie rzeczy, dwie osoby są inne, różne, nie takie same. Jak powiedzieć, że coś jest mniejsze, większe od, piękniejsze, brzydsze i tak dalej, to właśnie temat na dzisiaj. Żeby porównać dwa rzeczowniki bądź dwa zaimki i powiedzieć, że coś jest bardziej, więcej niż, używacie wyrażenia più di, czyli bardziej niż, więcej niż, bardziej od i tak dalej. Cracovia è più bella di Bologna. Cracovia jest piękniejsza od Bolonii. Cracovia è più bella di. Stawiacie più, jakiś przymiotnik, czyli jakieś określenie oraz di. Più bella di. Piękniejsza od, piękniejsza niż. Clara è più simpatica di Maria. Clara jest bardziej sympatyczna od Marii. Clara è più simpatica di. Tu znowu porównujemy dwa rzeczowniki. Mówimy, że Clara jest bardziej sympatyczna od Marii. Andrea e Lorenzo sono più bravi di te. Tutaj pojawia się właśnie zaimek osobowy, czyli te, ty. Andrea i Lorenzo są grzeczniejsi od ciebie, bardziej grzeczni niż ty. Andrea e Lorenzo sono più bravi di te. Più di, bardziej od, więcej niż. Jeżeli natomiast chcecie powiedzieć, że coś jest mniej od, mniej niż, wtedy używacie wyrażenia meno di, czyli właśnie mniej coś tam od czegoś tam. Znowu wyrażenia meno di używacie, porównując dwa rzeczowniki bądź dwa zaimki, tak samo jak to było z più di.
Cracovia è meno bella di Bologna. Cracovia jest mniej piękna od Bolonii. Cracovia è meno bella di Bologna. Meno, jakiś przymiotnik, jakieś określenie, di. Anna ha meno scarpe di me. Tutaj mamy zaimek me, czyli ode mnie. Anna ma mniej butów niż ja. Mniej butów ode mnie. Meno di. Meno scarpe di. Lorenzo mangia meno di Anna. Lorenzo je mniej od Anny, mniej niż Anna. Lorenzo mangia meno di Anna. Meno di, mniej. Kiedy więc porównujecie dwa rzeczowniki bądź dwa zaimki, używacie più di. Ale kiedy w zdaniu pojawiają się dwa przyimki, przymiotniki, bezokoliczniki lub rzeczowniki, ale wtedy, kiedy oba odnoszą się do podmiotu, wtedy używacie più che. O co tak naprawdę chodzi w praktyce? Pokażę Wam na przykładach. È più divertente ascoltare la musica che giocare a calcio. Tutaj pojawia się zdanie porównawcze, w którym występują dwa bezokoliczniki właśnie, odnoszące się do podmiotu, do tego zdania, do głównej części zdania. È più divertente ascoltare la musica che giocare a calcio. Fajniejsze jest, fajniej jest słuchać muzyki niż grać w piłkę nożną. Mamy więc dwie czynności w bezokoliczniku. Słuchać muzyki niż grać w piłkę nożną. Mamy więc più che, a nie più di. Andrea va più spesso in discoteca che in palestra. Andrea chodzi częściej do dyskoteki niż na siłownię. Tutaj mamy zdanie, w którym występują dwa przyimki. In discoteca, in palestra. Andrea va più spesso in discoteca che in palestra. Mamy più spesso che, dlatego że występują dwa przyimki do dyskoteki czy na dyskotekę, na siłownię.
Mangiamo più verdura che carne. W tym zdaniu używamy più che, dlatego że mamy dwa rzeczowniki odnoszące się do podmiotu. Più che. Più verdura che carne. Jemy więcej warzyw niż mięsa. Więcej warzyw niż mięsa. Mamy warzywo, mamy mięso. Dwa rzeczowniki. Anna è più intelligente che bella. Tutaj występują w zdaniu dwa przymiotniki. Oba odnoszą się do podmiotu, czyli do Anny. Anna jest inteligentniejsza niż piękna, bardziej inteligentna niż piękna. Anna è più intelligente che bella. Mamy più che, dlatego że mamy intelligente oraz bella i oba te przymiotniki, zarówno inteligentna, jak i piękna, odnoszą się do Anny. Anna è più intelligente che bella. No dobra, to teraz mamy meno che. Meno che działa na tej samej zasadzie. Meno di używamy wtedy, kiedy w zdaniu jest jakiś rzeczownik, jakiś zaimek, kiedy porównujemy dwie rzeczy, dwie osoby. Natomiast meno che używacie wtedy, kiedy w zdaniu występują znowu dwa przymiotniki, dwa przyimki, dwa bezokoliczniki lub dwa rzeczowniki odnoszące się do podmiotu. Meno che. È meno popolare ascoltare la musica che giocare a calcio. Mniej popularnym jest słuchanie muzyki niż granie w piłkę nożną. Słuchanie muzyki od grania w piłkę nożną. Tutaj mamy dwa bezokoliczniki, czyli znowu dwie czynności, które ze sobą porównujemy. Oba odnoszą się, obie te czynności odnoszą się do początku tego zdania. Mniej popularne jest słuchanie muzyki od grania w piłkę nożną, czy tam niż granie w piłkę nożną. Meno popolare che. Mniej popularne od, mniej popularne niż. Maria va meno spesso in piscina che in palestra. I tu znowu mamy dwa przyimki. In piscina, in palestra. Maria chodzi mniej często, rzadziej na basen niż na siłownię. Meno spesso che.
In piscina, in palestra. Maria va meno spesso in piscina che in palestra. Mangiamo meno verdura che carne. Jemy mniej warzyw niż mięsa. Mniej warzyw od mięsa. Meno che, dlatego, że mamy dwa rzeczowniki odnoszące się znowu do głównej części zdania. Verdura, carne. Mangiamo meno verdura che carne. Anna è meno intelligente che bella. Anna jest mniej inteligentna niż jest piękna. Trochę to bez sensu brzmi po polsku, no ale wiadomo, mamy dwa przymiotniki, dwa określenia, które odnoszą się do Anny. Anna è meno intelligente che bella. Meno che. Na dzisiaj mam dla Was jedną z moich ulubionych książek, jeśli chodzi o włoskich autorów. Todo Modo Leonardo Sciasci. Leonardo Sciascia zmarł już pod koniec lat 80., ale jego książki nadal są aktualne, co chyba jest dosyć przykre i smutne. Ale książki są bardzo inteligentne, traktują tematy z dużym poczuciem humoru. Jeśli lubicie książki opowiadające o zależności między mafią a władzą, troszeczkę traktujące o polityce, o uprzywilejowaniu, fałszu, rozwiązłości, no to myślę, że polubicie książki Leonardo Sciasci. Jeśli jesteście na poziomie B1, B2, myślę, że śmiało możecie już się z książkami Sciasci zmierzyć. Todo Modo opowiada historię, która dzieje się w pustelni prowadzonej przez księży. Pod pretekstem rekolekcji zjeżdżają się tam różni dostojnicy kościelni, politycy. No ale tak jak powiedziałam wcześniej, pod pretekstem rekolekcji dokonują różnych porachunków, prowadzą interesy, no ale w pewnym momencie dochodzi do morderstwa. Ja nie będę już tutaj dużo opowiadać, kto zostaje zamordowany. Musicie tę książkę przeczytać oczywiście. Jest naprawdę bardzo ciekawa, bardzo aktualna, niestety. No i cóż, polecam. Nie jest bardzo gruba, to chyba też zaleta. No i cóż, ci vediamo tra una settimana, widzimy się za tydzień.